Honda Hornet 600. To więcej jak pewne, bo 900 wiele nie było, chociaż fajne one są, te 900. I tutaj mamy taki problem, że tak mówił właściciel, a nawet nie patrzyłem, ale zrobimy taki unboxing, to jest popularne ostatnio, wszyscy chcą unboxingi widzieć. Zrobimy unboxing płynu w chłodnicy, bo podobno jest olej. <clears throat> Uwaga, uwaga. No jest, widzicie, o kurwa, i to jest go dużo. No, <laughs> także unboxing płynu w chłodnicy zrobiony. Milion wyświetleń, kurde, w jeden dzień. I hajs z YouTube'a. I kupię sobie jeszcze, kurwa, ten Forza 350 do Afryki, do kompletu. Afryka na trasę, a Forza kobieta będzie jeździć. O cholero, zakręć się lewą ręką źle. Gdzie to mamy tu? No i temat w nim jest taki, że wskazywałoby to na uszczelkę pod głowicą, prawda? No może by i wskazywało. O, tu mamy. Myjka się już grzeje, ponieważ i gaźniki będą. Myjka się grzeje na krótko, bo sama z siebie się grzeje dość długo. Też i gaźniki będą przy nim, ale ten płyn w chłodnicy niekoniecznie, najprawdopodobniej nawet, nie jest to wina uszczelki pod głowicą. A raczej tego smoka tam, co się znajduje. O, tam, nie filtra oleju, tam jest ten wymiennik taki fajny. I on czasem lubi w hornecikach troszkę krwi napsuć. Także nie mam jeszcze tych wszystkich, nie wiem, jakiś mi tu cholera na raty idzie dzisiaj tak, że aż głupio z tym wymiennikiem, nie? Także tego jeszcze wszystkiego nie mam, ale już coś tam podochodziło. Ale mimo wszystko właściciel nim jeździł, nic się tam bardzo nie działo, poza tym, że ten olej się znajdywał właśnie tutaj mamy z pompy wody wejście. I tutaj do góry są takie o-ringi i olej. I sobie krąży jedno. No nie, że jedno, znaczy no teraz może i tak jedno w drugim, ale są tak jakby powiedzmy dwa naczynia niepołączone ze sobą i tak się po prostu płyn miesza z olejem w dwóch osobnych jakby naczyniach, o tak powiedzmy. I się chłodzi lub dogrzewa, w zależności co tam, jaką ma temperaturę. I tak, zawieszenie przód, widzicie zacisk, że się ładnie świeci, ale to właściciel sobie zrobi. Tak jak mówiłem, jeszcze nie mam wszystkich uszczelek tutaj pod ten wymiennik, ponieważ to idzie z oryginału i to tak na raty trochę to wszystko idzie. No tam te tulejki, które zamówiłem pod o-ringi, które idą, żeby czasem nie było, że już jakieś są wypłowiałe, wyblaknięte, <coughs> bo kłopot.
No i tam wiadomo, do sprawdzenia zawory, rozrządzik. Świece chyba właściciel wymieniał, ponieważ w notesie zapisane bez świec. No takie mechaniczne rzeczy, ale jeśli się okaże, że to nie jest to, no to i tak zaczynamy od tańszej rzeczy, ponieważ orwanie głowicy, no to już uszczelka oryginał. Uszczelniacze zaworowe, szlify, płaszczyzny szczelności, czy czasem ona pęknięta nie jest, to już wyjdzie sporo. A raczej najprawdopodobniej, bo w Hornetach to jest dość częsty temat. Dobra. Bak out, kanapa out, airbox z akumulatorem wypadł. Wyciągam gaźniki i bawię się rozrządem, zaworami. Zobaczymy, cóż tam siedzi. Spuszczę ten płyn z olejem. Jego trzeba będzie pewnie parę razy wodą przelać. Jakimś tam cholera chemią do tego, czy co, bo żeby ten olej wygonić, to nie będzie takie oczywiste. No ale trzeba wszystko ładnie zrobić, żeby była pewność, że tam jest szczelnie, wszystko wyczyścić, splanować, żeby to się działo tak, jak ma być. Może sobie kupię Horneta, ale bym kurwa katował. Ze dwa zęby, zębatkę mniejszą z przodu i poniżej 10 tysięcy to by schodził tylko jak zgaszony. A tak to opór, bo jak wiadomo, Hornet na niskich obrotach nie istnieje. Moc. Dobra. Przestań pan dupcyć pierdoły, bierz się pan do roboty. I tak, ściągnąłem pokrywę zaworów. Jakoś mega optymizmem to nie wieje z tego silnika. No patrzcie. Ja wiem, że to tak czasem się tak dzieje, no ale trochę taki zabrudzony. Nieważne, to i tak się odkręci, mostki się wymyje. Zobaczymy co jak. Sprawdzę luzy zaworowe. Łańcuszek jak tam wygląda, ale łańcuszek razem brudny, tak jak silnik pewnie siedzi od nowości jeszcze, także raczej będzie do wymiany. Gaźniczki czekają na swoją kolej. Lekko się już zielono w środku robiło, ale to tam myjeczka sobie poradzi z tym wszystkim. O, tak wygląda pokrywa zaworowa w środku. Szału nie ma. Dobra, trzeba będzie to umyć ładnie wszystko. Na tyle, ile się da i działam z tematem dalej. Sprawdzę sobie te luzy zaworowe, tak jak mówiłem. O, to jest plan. Kolejna sprawa. Porozbierałem. 3 zawory były do poprawy. 2 ssące na pierwszym cylindrze i jeden wydechowy. Tak, tak i tak, tak, dokładnie. Płyteczki wymienione, 3. I kolejna sprawa. Widzicie, pokrywa ściągnięta, impulsator odkręcony. No i jak to wygląda? No tak średnio. Nie? Zapuszczony sprzęt mocno, jeśli o to chodzi. Coś czuję, że wymiana oleju i będzie moment syf. Dalej. Pokrywa impulsatora, no i łańcucha rozrządu dolna przy okazji.
Nieładnie, nieładnie. Trzeba to wszystko pomyć, przez to w tej misce to placka już leży. Zmywacz, albo tu najlepiej jakiś kwas. Wszystko zdrapać, starą uszczelkę. No i złożę temat, niech to będzie. No ale za ten brud tutaj, to cały silnik jest taki zabrudzony. Trzeba mu ściągnąć pokrywę sprzęgła, czy z tamtej strony magneto. To wszędzie będzie takie samo. No nic, trudno. Składam, myję, składam i idę kosić. Co nieco ogarnąłem, tu widzicie jeszcze trytka, żeby mi nie uciekło. Na znakach nie uciekło, ssący wydech nie uciekło. Graf. No, pomyte troszkę. Na ile to w ogóle się dało umyć, ponieważ w środku i tak tam jest nędza i rozpacz. Pokrywy, no to to już by trzeba było szkiełkować, ale nie ma sensu, skoro i tak wszystko w środku. Silnik cały taki jest zabrudzony dość mocno. Więc co? Napinacz. Gdzie ja go mam? O, pod ręką. Wleci nowa sprężyna. Tutaj powinno być wszystko, łańcuszek wyciągnięty. Jest nowa sprężyna i nowa uszczeleczka jedna i nowa uszczeleczka druga. I również pod pokrywę zaworów. To wszystko zaraz się wmontuje. Napnę go i górę zamknę. Gaźniki. Już wyłączyłem myjkę. Wow. Ciepło. Zdecydowanie jestem ciepło. Więc gaźniki się umyły. Poskręcam i zrobię pierwsze odpalenie. I jeszcze mówiłem o tym zawieszeniu, że właściciel sobie zrobi. Widzicie, olej taki zielonkawy. Jednak nie. Dzwonił przed chwilą, aby temat ogarnąć. Więc tak zrobię. Dobra, więc skręcam sobie tutaj to, pozamykam temat. No i pewnie następny już etap to będzie odpalenie na zrobionych gaźnikach. Odpali, zobaczymy. Jak zawsze. Akurat Hornety zawsze, bo o, ten akumulator tak w głupim miejscu, a później tak muszę wyciągnąć. Ponieważ podpiąłem mu tutaj puchę do odpalenia ssanie, troszkę chujowato chodzi. A dokładnie to linka. Paliwo, panie, żeś pan odkręcił, ale go dam troszkę go dam niżej. No żeby bardziej z górki miała benzyna, niby się nic nie leje. Już kilka minut z tym włączonym paliwem i zapłonem stoi. Więc co? 3, 2, 1. A nawet ładnie. Równo zaskoczył. Dobra, a jeszcze ten wakuometr. Co, zgaśnie zaraz? Nie, niby chodzi. Wakuometr się odpali.
No zdecydowanie nie ma szału. Ta trójeczka troszkę odstaje. Dobra, na razie niech chodzi. Ale jak długo to zobaczymy. I zrobię mu tą synchronizację za sekundę. Porozkręcane. Zaciski tak wiszą, nic im nie będzie, nie ważą 10 kg, to nie ciężarówka. Widzicie, cały zacisk mokry, nie pokażę wam drugą ręką, no bo mam zajętą, cały klocek, wszystko jest mokre. I tak, jedna rura już gotowa, jak widzicie, leży. A teraz zobaczysz? A może być i zobaczysz. A teraz zobaczysz, co jest w drugiej, jaki jest olej. No już się zaczyna lać, troszkę mu tam podpompuję to. O właśnie. No taki. Podobnie jak w silniku, nie? Nie za czysty, ale ciekawostka, na razie niech to sobie leży, tak? Żeby to nie patrzło na dół. Ktoś tu się bawił w setting zawieszenia tamtego akurat. Podkładki popodkładane, żeby sprężynę bardziej ścisnąć. No można i tak. Coś wam tu przypomina w zawieszeniu, jest ten zaworek taki płytkowy, nie? Tylko tutaj no trochę grube te płytki. Przepływ by był skurwysyński na tym. I tak, troszkę mają wżerte chromy, te rury, ale nawet nie widzę w miejscu, gdzie uszczelniacz pracuje. No tutaj takie kropki, no ale tak wysoko nie, bo tu już jest obejma, widzicie. Widzicie, widzisz, widzisz, nie widzicie. Może by tak zaczął mówić w liczbie pojedynczej. No i dobra, sekunda. Na razie sobie popatrzcie na młotek. To jest ulubione narzędzie moje. A ja odkręcam z góry. Czy też jest setting na podkładkach zrobiony? A, proste, jeszcze trzymam, żeby mi sprężyna nie wystrzeliła. O, i teraz dopiero jak puszczę to. No, jakiś tu kurde był Sanchez albo ktoś. Nie? Jakiś kurde suspension tuning. Profesjonalnie. Dobra. Nieważne, składał na tym nie będę. Zaleję mu olej 15 i na jedno wyjdzie bez żadnych patentów ściskania sprężyny i nie wiadomo czego. Działam. Kręcenia ciąg dalszy. Wymiennik ciepła w tym Hornecie. Tutaj widzicie dwie takie rureczki i tutaj u góry jest połączenie. Tutaj tam te węże to akurat nieistotne. I tak, ta pokrywa, one się bardzo lubią często krzywić. I ta akurat krzywa jest. Zamówiona jest świeża. O, tu się to chociaż, no niby to. To już sobie tu położę. I tak, tutaj mamy ten główny, że tak powiem, wymiennik, w którym krąży olej, a opływa go dookoła płyn. I tutaj reszta. Tutaj wszystkie potrzebne uszczelki, tu akurat pod wydechy. Wszystkie o-ringi, co tylko potrzebne. Także Także sobie to rozbiorę i wyczyszczę i składam. Co tu wiele mówić. Zalewam nowym płynem i ogień. Hornecik. Następny po R1. To tak zresztą jak te filmy się pokażą, to już się to wszystko rozłoży w czasie, ale tutaj był taki dość gruby temat, ponieważ wymieniałem ten wymiennik ciepła. O, tam go widać, bo jest gorący kolektory. O, tutaj dobrze widać. Obudowa jest nowa, ponieważ była zwichrowana i troszkę utleniona. No dobrze mówię. I tak, rozrządzik, sprężyna napinacza, potrzebne uszczelki. Świecy wymieniał właściciel, olej, zawory. Ile już było, to nie pamiętam, ponieważ on postał od tamtego czasu. No, czekałem na tą pokrywę, ale to tam w filmie myślę, że będzie. Na razie zalany wodą kilkukrotnie, żeby to jeszcze wypłukać. A mu też tam troszkę chemii dałem takie, że to powinno niby pójść wszystko, ale szkoda na razie płynem zalewać, bo ten wymiennik puścił wszystko i troszkę oleju krąży. Zawieszenie też zrobione, widać, i nowe klocuszki, tam się świecą złote wesrachy. A jeszcze opony są nowe, to tak. Oponki też nowe, przód, tył. Jeszcze nie jeździłem, ponieważ pogoda taka średnia jest. Troszkę mokry asfalt. Pracuje całkiem, z dźwięku całkiem zdrowo. Troszkę był zabrudzony ten silnik wewnątrz, ale też gaźniki robiłem, tak było. Troszkę był zabrudzony ten silnik wewnątrz, tyle co ja tam mogłem, czyli tą stronę i tą pokrywę, wszystko wymyłem. No a reszta, no to właściciel pojeździ, zobaczy, jak szybko olej szczernieje, to coś trzeba będzie zaradzić, znaczy zaradzić. No nie, przecież nie, nikt nie będzie silnika rozkręcał. Jeździć i tyle. Dobra, sprzęt gotowy, co tu tam więcej drążyć temat.